Na tym filmiku będziemy instalować mody na Gothicu 1 Mroczne Tajemnice oraz na Gothicu 2 Kroniki Archolos. Żeby to zainstalować, potrzebujemy oczywiście zainstalowanych podstawek gier. Same mody są dostępne do pobrania w sieci, a film, jak zainstalować podstawkę, już znajduje się na moim kanale. Bierzemy na początku Mroczne Tajemnice, wchodzimy na stronę, pobieramy wersję 2.02. Powodem nagrania przeze mnie tego filmu są zapowiedzi Mrocznych Tajemnic 2.5, a także Kronik 2.0 dostępnych na YouTubie. Pobrany plik. Jest to plik exe, instalujemy go zwyczajnie, przechodzimy dalej, dalej i instalujemy w miejscu zainstalowania Gothica. Instaluje się samoczynnie, nie ma żadnych szczególnych problemów. Następnie, jak już będziemy mieć zainstalowany, po prostu go otwieramy. Dubbing jest opcjonalny, mam nadzieję, że wersja 2.5, która jest zapowiedziana w internecie, ma dodać wiele usprawnień. Ja też liczę, że doda nowy dubbing, który będzie dużo lepszy niż ten słynny dubbing, który dodali na początku chłopaki z grupy Poziomka. Będzie się krótka prezentacja, jak ten mod działa na telefonie. Zdarza się, że czasami się przycina. Nie wiem, od czego to zależy. Najczęściej po pierwszym uruchomieniu zdarzało mi się, że się przycinało. Dalej wszystko funkcjonuje, tylko trzeba dobrze ustawić przyciski.
Nazywam się Diego.
Jestem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, jeśli chcesz.
Dobra, co?
Nazywam, cóż, wewnątrz.
Jak
Podąż pomiędzy.
Dlaczego?
Bo, a ja.
Propozycja.
Tak, każdy. Jestem.
A gdzie?
Oni, ale je.
Gdzie?
Rozkopal.
Dzięki za.
Spotkamy.
A co z.
Te dwa w zachód. No i co? Wygląda na to, na twoim miejscu.
Trzymaj się.
Tutaj musiałem dokonać małej zamiany przycisków, ponieważ takie ustawienie blokowało mi widok tego, co mówią NPC. Jednakże każdy musi ustawić sobie pod siebie tak, jak mu wygodniej.
Opowiedz, a coś, jeśli Trzymaj się.
Nie ma za bardzo. O, tak.
Facet wziął nogi za pas.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz. Szlag by cię, nie masz ani krztyny rudy.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Kolejnym elementem, który zainstalujemy, będą Kroniki Myrtany Archolos. Twórcy udostępniają swoją grę na trzech stronach. Pobieramy najpierw grę, a następnie łatkę. Po pobraniu obu plików przerzucamy je na telefon. Przechodzimy do plików gry. Same kroniki są w spakowanym archiwum. Musimy je wypakować, a następnie przenieść całą zawartość zgodnie z instrukcją do folderu z grą, a następnie zrobić to samo z łatką. Twórcy dodali również instrukcję, co może być potrzebne, żeby uruchomić grę. Wszystkie pozostałe pliki, które pokazane są na instrukcji, powinniśmy mieć już zainstalowane, z wyjątkiem tego, który zwiększa maksymalne dopuszczalne użycie RAM przez grę Gothic. To z tym plikiem są problemy podczas instalacji na telefonie, ale i to udało się w końcu obejść. Najpierw zakończmy instalację moda. Po skopiowaniu moda robimy to samo z łatką. Również kopiujemy ją do folderu z grą. Skoro mamy już wszystko zainstalowane, uruchomimy pierwszy raz. Pokażę Państwu, jak wygląda błąd, który wyskakuje bez pliku zwiększającego maksymalny RAM. Jak już mówiłem wcześniej, powodem jest brak LAA patcha, ale jego zainstalowanie w każdym razie u mnie na moim Winlatorze jest niemożliwe. Wyskakuje taki błąd. Jak to obejść? Zainstalować najpierw Gothica na komputerze. Po zainstalowaniu Gothica instalujemy te same łatki, które mamy zainstalowane na telefonie. Następnie przechodzimy do patcha, wypakowujemy go, używamy go na plikach exe gry. Ja zaznaczyłem wszystkie trzy Gothic exe plus startery, a następnie kopiujemy kroniki oraz najnowszą łatkę do kronik. Gdy mamy to gotowe, przenosimy wszystko na telefon i kopiujemy. Ja skopiowałem wszystkie pliki gry, ponieważ za pierwszym razem, gdy skopiowałem tylko plik exe oraz tego patcha, podczas uruchomienia gry, które trwało około minuty, wyrzuciło do pulpitu. Dlatego kolejną próbą było przeniesienie wszystkich plików i to zadziałało. Dalej normalnie uruchamiamy kroniczki.
I nastąpi mała prezentacja. Początkowo nie zauważyłem, że uruchomiłem go w niskiej rozdzielczości i z automatu ustawiły mi się słaba jakość tekstur, dlatego zmieniam je dopiero koło 22 minuty.
Wygląda na to, że jesteśmy już blisko.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak kapitan wydawał rozkazy swoim ludziom. Niedługo zrzucą kotwicę.
Czyli niebawem przekonamy się, jak dobrym pomysłem było przybycie na to całe Archolos.
Pogadaj zresztą, zajmij czymś głowę, a ja w tym czasie stanę na czatach. Może uda mi się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Hej! Cześć, nazywam się Marvin. Jak się tu...
Cholera, gdzie ja to położyłem?
Wszystko w porządku?
Tak, nie, nie zupełnie. Jestem Timo i mam nadzieję, że już niebawem dotrzemy do celu.
Jak się tu dostałeś?
Zakładam, że tak jak większość podróżujących tym statkiem, dogadałem się z kapitanem. Wybacz mi, ale jestem zajęty.
Nie znam się na otwieraniu zamków. Cześć!
Źle. Bez przerwy tylko kołyszę i kołyszę. A co jak wpadniemy na skały i zatoniemy?
Wszystko będzie.
Już to widzę. Ta łajba na pewno pójdzie na dno i skończę w brzuchu morskiego potwora. Wspaniale mnie pocieszyłeś.
Gdybym sama tego nie widziała.
Każdemu jest ciężko.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Słyszałam co innego.
Nie mów.
Zawsze to powtarzałam.
Są na to duże szanse.
Hej, ty! Jak podróż?
Mam nadzieję, że niedługo dobijemy do brzegu. Jeszcze tak trochę potrzęsie, a zwrócę cały ob.
Nie jestem.
Przybywam z Wysp Południowych.
To kawał stąd.
To, co robię, to moja prywatna. Nie mam w zwyczaju żalić się obcym.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Cześć.
Z Khorinis. Pewnie dziwi cię, dlaczego opuściłem najbardziej bezpieczny region w królestwie, ale...
Mamy jeszcze trochę czasu.
Prawdę mówiąc, to... Ojciec chciał, żebym wstąpił do armii. Chciał, żeby mnie zwerbowali. Wiedziałem, że szykuje się coś niedobrego i proszę! Armia na kontynencie jest w pełnym odwrocie. Kto wie, czy gadałbym teraz z tobą, gdyby kazali mi wyruszyć na front. Od tego całego gadania zgłodniałem.
Mam przy sobie kilka kawałków szczurzego mięsa.
Ja mam to niby zjeść? O, cholera. Mam pewien... Masz tu prosty przepis. Spróbuj połączyć te wszystkie składniki na kuchence.
To przecież okropne. Gdybym sama tego nie widziała.
Nie ma szans.
Rozumiem.
Tak, to bardzo typowe. Są na to duże szanse.
Mam twoje
Wolę nawet nie myśleć, z czego są Smakują prawie jak... Nie mam nic cennego w ramach nagrody. Mogę dać ci jedynie jeden z moich autorskich...
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Gdybym sam.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Hej, ty!
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Jest.
Doprawdy? A to ciekawe.
Hej, kim?
Nazywam się Urs. Na pewno masz mnóstwo ciekawszych.
Co cię?
Powiedz mi.
Wiara.
To bardzo rozsądne z twojej strony. Boisz się nieznanego. Bogowie nie słyszą.
Przeżywasz kryzys.
Wiara to nic. Dziękuję za wysłuchanie. Trzymaj. To taki drobiazg. Bogowie to
Nic tu nie ma.
Tak, to bardzo typowe.
Hej!
Strasznie ciasno pod tym pokładem.
Jak?
Całkiem nieźle. Swoją drogą.
A ja Mar. Jak ty to?
Cóż, jeśli los najwyraźniej jednak wciąż nam sprzy...
Mój brat
Nie wiem, co bym bez niej. Swoją drogą.
też przybywa.
A jakże?
Właściwie nie do końca.
Powiem ci, że Cóż, jak już go odwiedzisz.
Jak myślisz? Jaki los czeka?
Chłopie, czyś ty rozum... Mam kumpla w armii. Od bitwy o wschodni archipelag Londram utrzyma się parę dni. Może tydzień. Uwierz mi, kolego.
Hej!
Wybacz, ale.
Każdemu jest ciężko.
Po co płyniesz?
A po co kucharz idzie do kuchni? Prawdę mówiąc, jedyny w całej okolicy. Ale jeśli chcesz wiedzieć, to planuję tam. No i przy okazji może uda mi się tam znaleźć. Jest moim największym skarbem.
A czy...
Oczywiście, że nie. Przecież młode to jeszcze i głupie. Jeszcze by jej strzeliło do głowy wychodzić za mąż z miłości, a nie rozsądku. Czuję w...
Trzyma.
No ależ oczywiście.
Ktoś musi pracować.
Witaj.
Przez lata ludzie nas jednak najbardziej Pewnie dlatego, bo płynę z egzoty...
Brzmi egzot. Skąd?
Z dalekiej krainy, Marvinie.
Chwila, skąd?
Z reguły jestem dobrą słuchaczką. Wydajesz się być miłym chłopakiem. Widzisz tę gnidę, która struga sobie strzały? Ten dupek zabrał mi moją skrzyneczkę. Myślałam, że schowa ją w kufrze, ale usłyszałam jedynie donośne Sama bym to zrobiła.
Teraz
Hej!
Nie widzisz, że jestem zajęta?
każdy już o tym wie.
Nie widzisz, że Możesz przez...
Nie widzisz,
Teraz każdy już o tym wie. Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Znalazłem.
Wspaniale! Pięknie ci dziękuję, chłopcze. W tym momencie nie mam jak ci zapłacić za twoją pomoc.
Niczego jej już nie powiem.
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
Naprawdę, sama widziałam.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Hej! Może łyk.
Tego mi było trzeba. Widziałem, jak się przyglądasz, gdy robiłem strzały. Najważniejsze w robieniu strzały jest dobre drewno. Jeśli nic ci po ostrym grocie.
Mógłbyś.
Chyba postradałeś zmysły, że o własnym kapitanie będę mówił pod pokładem. Jedyne, co ci powiem, to żebyś z nim nie zadzierał.
Są na to duże szanse.
I pracuje niemal przez cały dzień.
To przecież okropne.
Nie wyglądasz na zmęczonego podróżą.
A w pys.
Spokojnie, ty.
No i prawidłowo. W ogóle wyobrażam?
Mnie tym bardziej.
Patrząc na takiego wymoczka jak...
Przyniosłem ci. Lepiej?
Spadaj.
Mogłem się tego spodziewać.
Są na to duże szanse.
Nie mów.
Nie widzisz. To Nie widzisz.
Hej! Coś nowego?
Przez to szalejące morze udało ci się poznać?
Powiedzmy.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej. Wyspa musi być już w... Cicho.
Ty, łysy! Tak, do ciebie mówię. Wyglądasz na kogoś, kto ma tam coś w łepie. Zgarnij resztę i jazda na pokład.
Koniec trasy?
A żebyś wiedział.
Twoi ludzie wydają się...
Hej, popatrzcie, jaki bystrzak. Widać, żeście najbardziej rozumni spośród tej bandy patałachów. Cierpliwości. Wyspa Archolos jest tuż przed nami. No już, jazda na górę. Cieszę się, szczury lądowe, że nie zmarnowaliście zbyt wiele mojego cennego czasu. Jako człowiek na wskroś uczciwy, razem z...
Chwila! Do brzegu jeszcze kawałek.
Bliżej nie podpływ. Lada chwila zaczynają się mielizny, a wraz z nimi ostre jak brzytwa skał. Co prawda, zgodnie z umową, mieliście dostać szalupę, którą bezpiecznie do... Jeden z was postanowił przywłaszczyć sobie waszą wspólną zapłatę za tę dogodność. Timo, może opowiesz wszystkim, jak
Co? Nie jestem żadnym złodziejem.
nakarmiłem cię, napoiłem, wziąłem pod swoje...
Ale wchodząc na statek miałem go. Ktoś mi go zwinął. Na Innosa przysięgam.
Timo, chciałem się z tobą dogadać. Jak...
Co ty robisz?
To nie będzie koniec.
No proszę, mały szczurek. Dopiero wyglądasz na rozsądnego dziecia. Nie mogę pozwolić, by byle kundel obrażał mnie na moim własnym. Jeden w te, czy w ta...
Nie mam zamiaru za nikogo. Dziwi mnie tylko, że chcesz marnować siły na tak marnego oszusta jak on. Poza tym na twoim miejscu byłoby mi żal tępić.
No tu masz rację. Na szczęście możemy łatwo rozwiązać ten problem. Za burtę z nim! Niech...
Co? Ja... Wy cholery jedne! Zostałem...
No, a teraz z pozostałymi zróbcie to samo.
Chwila, my nie mamy z tym nic.
Timo miał zapłacić za was wszystkich. Tak myślę. Panowie, czyńcie honory. Miłej kąpieli, szczury.